Chwała Bogu. W sumie to e, chciałem się podzielić czymś takim krótkim, a co wiąże się e, z tym, co mogliśmy wczoraj słuchać o Duchu Świętym. Słuchaliśmy o tym, że jest On świadkiem tego, że świadczy nam o tym, że jesteśmy dziećmi Boga. Świadczy nam o Panu Jezusie, wprowadza nas w prawdę, prowadzi nas tą drogą poznawania Boga. I właśnie kiedy dzisiaj otworzyłem Słowo Boże, to od razu taka przypowieść mi się otworzyła, która jest z tym związana. I też tak e, przypomniało mi się, jak kiedyś czytałem e, e, listy apostoła Pawła i w, w jednym z listów apostoł Paweł e, takie wezwanie ma: bądźcie pełni ducha. I myślałem sobie, hmm, dobre sobie, bądźcie pełni ducha. Wiem, jak się najeść, wiem, jak się wyspać, napić się można, ale, ale jak być pełnym ducha? To nie jest takie, takie proste. Jeżeli Bóg nie wprowadzi w to, jeżeli Bóg tego nie otworzy, to człowiek nie może być sam z siebie pełnym ducha. Ale jednak czytając Ewangelię, jest wiele, wiele na ten temat napisane. W jakim naczyniu Duch Święty może mieszkać, gdzie może przebywać, gdzie nie może przebywać. Napisane jest, że jeśli ktoś miłuje świat, w tym nie ma miłości Ojca i w takim człowieku Duch Święty nie może mieszkać. Duch Święty nie będzie mieszkał w brudnym naczyniu, tak jak modlił się brat. Naczynie musi być czyste, żeby pełnia Ducha mogła w nim być. No i przede wszystkim potrzebna jest wielka chęć tego, żeby, żeby tak się stało. To jest, to jest jakby podstawą tego. Bóg patrzy na, na serca, którego szukają, którego pragną. I właśnie to jest, to jest ta przypowieść, którą chciałem przeczytać. Jest to w Ewangelii Łukasza, jedenasty rozdział, od piątego wersetu. I rzekł do nich: któż z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy, powie mu: przyjacielu, pożycz mi trzy chleby, albowiem przyjaciel mój przybył do mnie, będąc w podróży, a nie mam mu co podać. A tamten z mieszkania odpowie mu: nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte, dzieci moje są ze mną w łóżku, nie mogę wstać i dać ci.
Powiadam wam, jeśli nawet nie dlatego wstanie i da mu, że jest jego przyjacielem, to dla natręctwa jego wstanie i da mu, ile potrzebuje. A ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Gdzież jest taki ojciec pośród was, który gdy syn będzie go prosił o chleb, da mu kamień? Albo gdy go będzie prosił o rybę, da mu zamiast ryby węża? Albo gdy go będzie prosił o jajo, da mu skorpiona? Jeśli więc wy, którzy jesteście źli, umiecie dobre dary dawać dzieciom swoim, o ileż bardziej Ojciec Niebieski da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Czy nie jest to piękna obietnica? Czy możemy zarzucić naszemu Bogu, że On kiedyś powiedział nieprawdę? Czy mamy powody do tego, żeby Mu nie ufać? Bracia i siostry, to jest naprawdę piękne, kiedy człowiek może czytać te słowa i wierzyć w nie i, i po prostu odpocząć, ufając Bogu, że On uczyni to, co powiedział. Tylko chciejmy tego, naprawdę chciejmy tego. Bóg patrzy na serce. On nie da się z siebie naśmiewać, nie da się oszukiwać. On widzi nasze serca, widzi, kto naprawdę chce, a kto tylko udaje, że chce. I niech Pan pomoże w pierwszym rzędzie mnie, ale też wszystkim, którzy tego potrzebują, żeby w naszych sercach nie było miejsca na nic innego, tylko właśnie na to, co pochodzi od Niego. Napełnij nas, Boże, tym, co dobre, dla swojej chwały. Amen.